Potrzebujesz dobrych cheatów do FiveM'a? Zapraszam cię na Discorda. Silent Mafia link w bio.
Znów leciałem całą noc, pali mi serce, była jak sypałem koks. Bez niego nie chcę, przez chwilę czułem jak boss, a już nie jestem, ziomek pyta, czy mam coś ogarnąć jeszcze.
Bajor son, esto soprano. Dawaj z nami bailamo i lecimy w bailando. Bajor son, esto soprano. Dawaj z nami bailamo i lecimy w bailando.
Mu się internet chyba pali, chłop lata kopa.
Sypałem temat, to była tu chemia. Przeważnie przy mnie nikogo tu nie ma. Z tobą nie byłem tu nawet na siema. Piszą powieści ciekawsze od Lema. Ej, gdzie te pięć pań, te pięć miałem za mało tu na dwóch.
Ale mi się nie
Ziomek walił tu za dwóch, czuję tu zadóg. Ziomek odpala tu banu.
Bajor son, esto soprano.
Siadł Kolejny.
Dawaj z nami bailamo i lecimy w bailando.
Znów leciałem całą noc, pali mi serce, była jak sypałem to.
A ja wierzę, że Woda już nie żyje, nie? O, halo.
Co? Dostajesz perma.
Czemu perma?
A zobaczysz zaraz.
Aha, dobra, dobra, wchodzę.
Czy mam coś ogarnąć jeszcze?
Bajor son, esto soprano.
No mam.
Dawaj z nami bailamo i lecimy w bailando.
Jestem, nie zostałem wezwany. O, halo. Halo, bo mnie wezwał ktoś, halo.
No pojebało cię? Ty no pojebało.
To ty odjebany latasz?
Ty no odjebał się? Kurwa?
Nie, ja jestem czysty.
No ta, czysty, na dachu kurwa
Jak to czysty?
No ja jestem...
stoi z RDM, no ty latasz se.
No tak, to jest on.
Dobra, no to co, sprawdzanie chłopaki robimy?
To on? No chyba to, tak mi się wydaje, wiesz?
No dobra, no to macie ekran.
No czekaj. Ale no ja ci nie mogę sprawdzić, to Hansa muszę wezwać.
No dobra, no to ja czekam spokojnie.
Ale on jest odjebany,
Oj, ten ekran.
To jest...
normalnie sprawdzać, tylko od razu go banuj spela.
No czemu? Ja nie mam nic.
Spela. Pasy. Ta,
Ale ja nie mam cheatów.
Chyba że no mogę mu wyjebać ten.
Gaś ten ekran, kurwa.
wyjeb mu bana, najwyżej jak będzie chciał się odwołać, to przyjdzie.
Ja nie mam, ale ja nie mam cheatów. No ale nie mam.
Ale gaś ten ekran i zamknij pysk.